Matce Bożej zawierzmy pielgrzymowanie wasze i też tych grup białych. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec.
Znajoma twarz, no, podchodzi, podszykowana, łakizowana.
Każdy wschód słońca ciebie nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca ciebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Dajesz nam siebie całości i jesteś taki rozludny. Każdy wschód słońca siebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka. Każdy wschód słońca siebie zapowiada, nie pozwól nam przespać poranka.
Nie odbierze mi tego, co mam w tobie. Nie odbierze mi tego, co mam w tobie.
Wolności, radości, tobie, tobie.